Pieniądze to najczęstszy temat w terapii, kiedy pracuję z dziewczynami. Dziewczyny bardzo często nie rozumieją, po co miałyby określić konkretną kwotę pieniędzy, którą chciałyby zarabiać. Dzisiaj dostałam takie pytanie od dziewczyny, po co właściwie miałabym to dookreślić? Przecież nie wystarczy pomyśleć o tym, że chciałabym wystarczającą ilość pieniędzy plus troszeczkę więcej. Moje pytanie brzmi, a czy gdybyś była w pokoju, gdybyś siedziała, leżała w pokoju wygodnie i nie miałabyś powodu, żeby z niego wyjść, czy byś wyszła z tego pokoju? No nie. Nasz umysł jest tak skonstruowany, żeby tracić najmniej energii jak się da. I kiedy nie masz konkretnego celu, kiedy nie masz zachcianek, kiedy nie masz próżni, którą musisz sobie wytworzyć swoimi chciejkami, to twój mózg nigdy w życiu nie pozwoli twojemu tyłkowi podnieść się z kanapy i pójść do przodu. Po co? Żeby coś osiągnąć, musisz mieć bardzo duże po co. Więc tak wygląda praca z finansami. Najpierw musisz wiedzieć, po co to robisz, musisz mieć ogromną chciej listę i później musisz zacząć ruszać się w tym kierunku. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, o czym Wy marzycie, jakie macie swoje cele, dokąd chcecie podążać w życiu i czy wiecie, kim chcecie być za pięć dziesięć lat.